Barbara Zbrożyna, Figura Słoneczna, 1966 rok, rzeźba z metalu i gipsu patynowanego, 127 na 55 na 44 cm. Muzeum Narodowe w Lublinie. Rzeźba ukierunkowana pionowo. Umieszczona na niewysokiej podstawie, kolorystyka brązowo-rdzawa z przebłyskami bieli. Na środku podstawy dwie smukłe i wysokie formy przypominające kije. Na każdej dwa obłe zgrubienia potraktowane abstrakcyjnie. W pracy odwzorowującej dzieło owe formy są grubsze ze względów konstrukcyjnych. Lewa strona zakończona u szczytu elementem zbliżonym do spłaszczonego kwadratu o obłych krawędziach. Na górnej krawędzi figury cztery ząbki. Centrum lekko wgłębione. Wewnątrz cztery zaokrąglone nieduże wypustki. Szczyt prawej odnogi zwieńczony owalną, mniejszą figurą, również z lekkim wgłębieniem. W górnej części zaokrąglona wypustka. Oba komponenty zwieńczające złączone są trzema niewielkimi podłużnymi formami podobnymi do rurek. Na górnej z nich umieszczona jest kula. Głównym tematem twórczości artystki był człowiek, początkowo przedstawiany realistycznie, następnie ukazywany w sposób aluzyjny. W połowie lat 50. rzeźbiarka zaczęła tworzyć formy biologiczno-abstrakcyjne, w których dostrzec można wpływy Henry'ego Moore'a. Jednak z czasem faktura jej prac stawała się coraz bardziej szorstka, niemal poszarpana, a organiczność jedynie aluzyjna. W pracach Zbrożyny przebija się przede wszystkim problem ludzkiej egzystencji, pojęcia humanizmu i osobistej refleksji na temat otaczającej rzeczywistości. Dostrzec to można choćby w cyklu Figury nasłonecznione, do których należy przedstawiona rzeźba.